Dzień dobry, witamy serdecznie na kanale Emocjonalny, gdzie znajdziecie treści terapeutyczne, życiowe i biznesowe. Cześć Ewa.
Cześć Olu, witajcie słuchaczki, witajcie słuchacze.
W dzisiejszym odcinku kontynuujemy temat pasywnej agresji, a dokładnie będziemy opowiadały o tym, dlaczego jest tak niebezpieczna dla relacji, które posiadamy. No Ewa, sporo już powiedziałyśmy, jak to wygląda, po co nam jest taka pasywna agresja, co to w ogóle jest, ale co ona robi z relacjami, które posiadamy.
Tak.
Bez względu na to, czy my jesteśmy dawcą tej pasywnej agresji, czy biorcą.
Tak. Tak, tutaj bardzo ważne, żeby pamiętać o tym, że czasami jesteśmy ofiarami agresji, a czasami jesteśmy agresorami. W obu przypadkach pasywna agresja jest bardzo niebezpieczna. Jest to forma agresji, której pozornie nie widać. Tutaj przypomnę, że to jest tak jakby ukryte, ale mimo że to jest mniej oczywiste niż, słuchajcie, na przykład agresja fizyczna, czy jakaś otwarta agresja werbalna, ale wyrządza szkody emocjonalne, niszczy relacje, destabilizuje relacje, źle wpływa, słuchajcie, na zdrowie psychiczne. Można popaść w kłopoty ze zdrowiem psychicznym, jeżeli jest się poddawanym lub też się stosuje. Tutaj może bardziej jak jest się poddawanym właśnie tej pasywnej agresji. Na przykład dlatego, słuchajcie, że jeżeli jest pasywna agresja w relacji, to w ogóle nie ma mowy o takim prawdziwym, zdrowym zaufaniu w tej relacji. Wyobraźcie sobie, że tu mówimy o relacji rodzic-dziecko. No to jak jest pasywna agresja, jak nie ma zaufania, no to jest ogromną szkodą, no w tym wypadku dla dziecka, tak? Nie buduje się poczucie bezpieczeństwa wewnętrznego, przez to nie buduje się prawidłowe poczucie własnej wartości, nie buduje się prawidłowe postrzeganie siebie, innych ludzi i świata. No i właściwie od razu mogę powiedzieć, że to dziecko nie będzie w przyszłości żyło normalnie, dobrze, szczęśliwie, świadomie. Czyli bardzo ważnym aspektem jest to, że no właśnie nie ma zaufania, tak?
Tak. I myślę, że w przypadku relacji rodzic-dziecko, no to też bardzo miesza w głowie dziecku, bo ono w końcu nie wie, jakie emocje odczuwa.
Tak.
Przykładowo czuje stres i napięcie, ale widzi, że mama się uśmiecha. Przecież to robi taki mętlik w głowie dziecka, że prawdopodobnie naprawdę długa terapia go czeka nad tym, jak prawidłowo rozpoznać emocje i uczucia.
Tak. Tak, tak. Jak rodzic mówi do dziecka z taką właśnie sączącą się, że tam po prostu no można, nie wiem, siekierę zawiesić, a niby się rodzic uśmiecha, no to tak, nie ma zaufania, nie ma relacji z rodzicem, dziecko traci łączność ze sobą, bo ono czuje, że coś jest nie tak, że mama, tata są zdenerwowani, źli, że coś chyba jest nie tak, a tu rodzic się uśmiecha. Więc bardzo taką dużą krzywdą jest utrata kontaktu z samym sobą, utrata kontaktu z emocjami. I to jest właśnie no, bardzo duża konsekwencja też pasywnej agresji, że to prowadzi do tego, że ofiara, znaczy obie strony tak naprawdę, nie wyrażają w sposób prawidłowy myśli, uczuć, emocji, swojej postawy, swoich intencji, że to jest cały czas taka gra, że jest się w bardzo dużym stopniu w tak zwanym fałszywym ja. Nie w tym prawdziwym ja, tylko w tym, albo w tym byciu agresorem, albo w byciu ofiarą.
Tak, albo dodatkowo może się to tak naprawdę przeplatać, bo przykładowo to dziecko, które jest poddawane pasywnej agresji, z czasem staje się dorosłym i role się na przykład odwracają, albo raz w tygodniu dziecko stosuje pasywną już dorosłe agresję, czy tam nastoletnie, a raz w tygodniu rodzic i tak wiecie, to jest takie niekończące się koło i żadne z nich nie jest w stanie dojść do porozumienia ze sobą i wzajemnie, o co właściwie tak naprawdę im chodzi, jak się czują w danej sytuacji i czego oczekiwaliby na przyszłość.
Mhm. Tak,
Po prostu to wtedy jest nierealne, to jest niekończące się błędne koło.
tak, tak. Tak, tak. I tutaj wyobraźcie sobie, jeżeli dziecko jest poddawane pasywnej agresji, no właśnie, nie ma zaufania do rodzica, przez to nie ma zaufania do siebie, do innych ludzi, do świata, nie jest nauczone normalnego, zdrowego wyrażania uczuć i emocji, no to co zrobi swojemu dziecku? Dokładnie to samo, bo nauczy tego, nauczy takiej relacji, takich zachowań, jakie samo umie, tak?
Tak. Mało tego, abstrahując od sytuacji rodzic-dziecko, to dziecko już dorosłe będzie tworzyło bardzo podobną relację ze swoim partnerem, partnerką.
Tak.
I ten cykl będzie przechodził po prostu przez kolejne pokolenia i żadne z tych osób może nawet nie do końca mieć świadomość, co właściwie robi w codziennej komunikacji, że stosuje agresję.
Tak, i tu bym poszła dalej, to co mówimy, ja bym powiedziała, że to jest właściwie to samo, troszeczkę może inaczej wygląda pomiędzy rodzicem a dzieckiem, w relacji partnerskiej i w pracy.
Tak.
Przecież w pracy może ludzie troszkę bardziej się stopują, pilnują, ale de facto my mówiłyśmy, ta pasywna agresja to jest wbijanie szpileczek. I ile razy się zdarza, że w pracach, że jest taki szef czy taka koleżanka, która tam zawsze szpileczkę wbije.
Tak.
To też jest pasywna agresja, tak? To też jest jej skrzywdzenie, jej poczucie własnej wartości, że tak robi, że taki był może model w domu, że ma dużo niewyrażonej złości, frustracji i w ten sposób się zachowuje. Także to W wielu sytuacjach społecznych, jak jesteśmy, może nas dotknąć niestety.
Tak, ale tutaj mówimy na tych przykładach, które przedstawiamy, o takiej dosyć prostej formule, prostej w znaczeniu nie będę się do ciebie odzywać, czy będę się uśmiechać, ale będę zły.
Mhm.
Natomiast bardzo często nabiera to jeszcze mocniej złożonego formatu, bo wspominałaś często o manipulacji.
Tak.
Myślę, że to jest jeszcze jakby stopień wyżej.
Tak. Tak, tak, słuchajcie, bo tu Ola powiedziałaś o dwóch rzeczach. Nie ma prawidłowej komunikacji, to też jest charakterystyczne, że przy pasywnej agresji normalna, zdrowa komunikacja nie jest możliwa w obie strony, ale jakby takim troszkę innym elementem pasywnej agresji jest to, że to może przybrać postać manipulacji emocjonalnej.
Mhm.
Czyli że ta osoba, ten agresor, ta osoba manipulująca będzie wykorzystywała uczucia innych, by wywierać na nich wpływ, by mieć przewagę, by kontrolować sytuację. I to jest no, bardzo niebezpieczne i takie uzależniające, taka robi się relacja kat-ofiara, bo agresor w swoich ofiarach właśnie wywołują poczucie winy, powodują lęk, powodują, że ta osoba przyjmuje odpowiedzialność za tę sytuację, powoduje niewiarę we własne umiejętności, zaburza się zdolność takiego prawidłowego, obiektywnego postrzegania, a zrobi to po prostu po to, żeby osiągnąć zamierzony cel, w ogóle nie patrząc na koszty, jakie ponosi ta ofiara. Także tutaj to jeżeli gramy emocjonalnie, no to jest, no już, no to też jest pasywna agresja, ale to jest mocno emocjonalne, mocno zmanipulowane, że nieraz w pracy można zauważyć, że mowa jest tam o czymś zawodowym, a korespondencja nawet mailowa się z tym spotkałam, czy normalnie rozmowa zbacza na tematy w ogóle emocjonalne, w ogóle wytykania komuś czegoś, co w ogóle nie ma wspólnego z pracą.
Tak.
Tylko właśnie takiego grania emocjonalnego. No i często to spotyka osoby, które są niepewne siebie, które wątpią w siebie, które wezmą to, tak? No i właśnie padają wtedy te osoby ofiarą właśnie takiej manipulacji emocjonalnej. Jak to się dzieje wobec dzieci, no to już w ogóle chyba nie muszę mówić, tak? To jest niestety wyprawka właściwie na całe życie, bo to dziecko pójdzie w świat i będzie brało, będzie się obwiniało, no po prostu za wszystko, tak?
Tak. Ja myślę, że w ogóle warto jest podkreślić, przynajmniej z mojego punktu widzenia tak to wygląda, że dobre relacje, takie bogate relacje, no to są pomiędzy ludźmi, którzy zmierzają albo w tym samym kierunku, albo wspólnie gdzieś zmierzają, po prostu cieszą się swoim towarzystwem.
Mhm.
Natomiast, to oczywiście bardzo upraszczam, natomiast chodzi o to, że w takiej relacji, żeby ona była zdrowa i dobra, w mojej opinii, no to i ja muszę mieć połączenie ze sobą i świadomość, jaki jest mój cel, gdzie chcę dotrzeć, i jednocześnie muszę mieć połączenie ze swoimi emocjami i druga osoba również. W momencie, kiedy są to osoby stosujące pasywną agresję, są to osoby z takich domów czy z takich związków, no to póki tego nie załatwią na terapii, nie przepracują, to nie mają szans, bo ciągle będą powtarzać ten sam cykl, a relacja nigdy nie będzie relacją partnerską, czyli zdobywamy ten sam cel razem, czy zdobywamy swoje inne rzeczy, ale też wspólnie i cieszymy się tym, że jesteśmy w swoim towarzystwie, prawda?
Mhm. Mhm. Tak, tak. Tak jest, bo zdrowa relacja zakłada partnerstwo, tak jak powiedziałaś, jesteśmy równi. Natomiast w pasywnej agresji, no agresor jest zdecydowanie wyżej i przejmuje tą osobę, no, którą chce zdominować, zmanipulować, zmusić do czegoś, więc to nie jest relacja, to nie jest relacja partnerska, tak?
Tak. Ja będąc ofiarą przez sporą część czasu pewnie będę czuła lęk, bo nigdy nie wiem, co się wydarzy, do jakiego, że tak powiem, domu wrócę, tak?
Tak.
Do jakiego pomieszczenia wrócę, czy akurat kat będzie w dobrym humorze, czy może zrobiłam coś, o czym nigdy się nie dowiem, ale coś, co go wyprowadziło z równowagi, teraz będzie mnie karał przez najbliższe na przykład 3 dni, tak?
Tak.
Więc moim celem nie będzie faktycznie taki mój wewnętrzny cel, tylko zrobić tak, żeby do tych sytuacji nie doprowadzać, czyli będę się skupiała na zadowoleniu mojego kata, a znowu kat nie będzie się skupiał na tym, co tak naprawdę w nim siedzi wewnętrznie, tylko ja będę jego oczkiem w głowie i jak tylko coś wyprowadzi go z równowagi, to będzie się skupiał na po prostu wbijaniu tych szpilek we mnie i odreagowaniu swoich niepowodzeń na mnie.
Tak, bardzo dobrze to nazwałaś, takie uzależnienie od drugiej osoby. Dużo silniejszą tego formą jest narcyzm, to przypomnę, o czym mówiłyśmy, to jest podobne, ale bardziej i narcyzm już jest zaburzeniem psychicznym, ma swoją klasyfikację, jeżeli chodzi o psychiatrię, to jest zaburzenie osobowości.
Tak.
Tutaj pasywna agresja jest związana stricte z nagromadzonymi, niewyrażonymi emocjami, z tym, że ktoś no prawdopodobnie, właściwie na pewno był w dzieciństwie właśnie tak traktowany, czyli też się tak wymodelował, nie zbudowało się przez to poczucie, no właśnie, tu mówiłyśmy już, zaufania, poczucie bezpieczeństwa, nie nauczył się asertywności i komunikacji i w inny sposób nie potrafi no w ogóle żyć, niż w ten sposób, tak? Natomiast no warto o tym pamiętać, że no to jest absolutne uzależnienie się ofiary od kata i właśnie bardzo niebezpieczne jest to, że jeżeli ofiara jest ofiarą, wejdzie w to, zagra w tę grę taką niefajną, to ona, ta ofiara ma poczucie wstydu, ma poczucie winy, ma poczucie, że to przez nią, że gdyby była inna, to by było inaczej, że powinna się postarać.
Tak.
Zaczyna w ogóle wątpić w siebie, zaburza się właśnie ten ogląd sytuacji. W ogóle ta osoba nie widzi, że jest no, wmanipulowana, że to ktoś coś zrobił złego, ten kat, a nie ofiara. W ogóle ofiara nie potrafi tego dostrzec, także tutaj naprawdę trzeba podkreślić, że pomocy potrzebują dwie strony.
Tak. Ale myślę, że właśnie o tym, co z tym zrobić, jak pomóc sobie, innym i ogólnie wszystkim, będziemy rozmawiać właśnie już w kolejnym odcinku.
Tak.
Więc drodzy słuchacze, pamiętajcie o tym, że bez względu na to, którą stronę reprezentujecie, czy jesteście agresorami, czy po prostu odbieracie tą agresję, to nie jest dobre dla nikogo, ani dla całości relacji, ani dla ciebie, ani dla mnie.
Tak. Tak.
Po prostu nie ma w tym wygranych. Jakby nam się nie wydawało, że kat może być wygranym, nie.
Tak.
On też jest przegrany, on, ona oczywiście.
Tak. Tak.
Więc tutaj pamiętajcie, że jest to bezapelacyjnie po prostu niebezpieczne w relacji i nie sądzę, żeby tą relację można było nazwać prawdziwą w momencie, kiedy odbywa się na takich po prostu warunkach i zasadach. A co z tym zrobić? Będziemy mówiły już za 2 tygodnie. Pamiętajcie o lajkowaniu i subskrybowaniu. Dziękuję Ci bardzo, Ewa.
Dziękuję bardzo, Ola, dziękuję Wam, słuchacze. Ja jeszcze chciałam powiedzieć, że jeżeli po poprzednim odcinku, po tym odcinku odkrywacie w sobie, że jesteście czy agresorami, czy ofiarami, to bardzo chcę podkreślić, że no też nie ma co się, nie wiem, zamknąć z tym, uciec od tego, wstydzić się tego, wyprzeć to, tylko no szczerze mówiąc tak się zdarza. Większość z nas doświadcza pasywnej agresji albo w roli agresora, albo w roli ofiary. I po prostu no to jest moment, jeżeli to Was poruszyło, jeżeli to Was zastanowiło, żeby <laughs> obejrzeć kolejny odcinek, co z tym zrobić, no właśnie, i coś z tym zrobić. Także dzisiejsze zadanie z taką uczciwością i odwagą zastanówcie się, czy jestem może ofiarą, czy jestem katem, a może jestem raz katem, raz ofiarą, bo to też się może tak zdarzać. Dziękuję, dzięki Ola, do zobaczenia za 2 tygodnie.